Jest z nami Borys Mańkowski na drugim ponadprogramowym wywiadzie przed K S W dwadzieścia trzy. Witam Ciebie.
Siemano.
Miałeś trochę przerwy z oczywistych względów, kontuzja, tak? Powiedz, jak tam sytuacja wygląda?
No wygląda, jestem właśnie po obozie w Wałczu, a myślę, że większość zawodników, dobrych zawodników M M A w Polsce wie, że obóz w Wałczu jest raczej najcięższym <laughs> obozem, jaki w ogóle jest zorganizowany w Polsce, także jeżeli przetrwałem ten obóz, sparowałem w, w każdych płaszczyznach, to znaczy, że jest dobrze.
A skoro sparowałeś, yy, walczyłeś, trenowałeś, to tak na ile procent byś to ocenił w porównaniu do takiej pełnej dyspozycji? W sensie, wiesz, zdrowotnie na ile ci to już pozwala kondycja?
To na wszystko, no, to, to zrobiłem wszystko, z tego co yy, wiem i tam mówili po bokach <laughs> trenerzy Bagiński, Jakubowski, Jakubek yy, i no, mój trener, to tam wiadomo, to stwierdzają podobno, że jest bardzo duży progres mimo kontuzji, także no, cieszy mnie to.
W sensie zaleczania progres.
Nie, progres zaleczania to tam już zaleczony, ale progres w ogóle jeśli chodzi o moje jakieś tam techniki, nie techniki, formy, po prostu tak jest.
A, umiejętności, umiejętności. A powiedz, wracając tak pamięcią do, do walki Asłanem, z Asłanem, co, co twoim zdaniem zrobiłbyś teraz inaczej? Nie miałeś zbyt wiele czasu, żeby tak naprawdę, wiesz, w pełni zaimplementować tego gameplanu, yy, ale sam wiesz, na ile do tej pory ci wychodził i jeżeli jest coś, co byś zrobił inaczej, to jakbyś to zdradził.
No na pewno musiałbym się inaczej nastawić do tej walki, na pewno nie mógłbym mieć e, dwóch miesięcy czy coś takiego przerwy od jednej i od razu wchodzić w drugą. Na pewno nie mógłbym mieć czterech walk w roku, tylko na pewno musiałbym zrobić, jeżeli Aslan, Aslan jest naprawdę, naprawdę mocnym zawodnikiem, musiałbym, myślę, dwie walki w roku zrobić wtedy i znaczy dwie walki w roku łącznie właśnie z Aslamkiem, żeby być przygotowany na pełną, pełną stówę i żeby głównie psychika była przygotowana na to, żeby wejść i po prostu iść na wojnę, a nie iść na plażę, bo tak, tak czułem troszeczkę takie, nie wiem, jak gdyby przyzwyczajenie, obycie się z tym wszystkim, bo to było z gali na galę i tak byłem, nie, no, nie, nie czułem się zbyt dobrze, co nie, co nie zmienia faktu, że, że Aslambek na pewno był lepszy już od początku rundy, jeśli chodzi, jeśli chodzi o walkę ze mną, także no nie wiem, no co musiałbym zmienić. Na, no pierwsze nastawienie psychicznie, a drugie jest parę rzeczy, których już sobie przemyślałem, a których nie będę zdradzał.
Mhm. Yy, a powiedz, w ogóle już wiadomo coś a propos jakichkolwiek kolejnych walk twoich?
Tak, wiadomo, już nawet zostało to ogłoszone dwudziestego ósmego września.
A czy po, poza, poza K S W, tak? Bo to jest na K S W, ale mówię jeszcze to inaczej może. Czy jakieś walki właśnie poza K S W się szykują może?
Zdecydowanie nie i nie chcę tego. Zresztą ja, ja widzę po sobie, nie wiem jak kto inny, czy tam musi walczyć pięć razy w roku, czy nie. Ja mam dwadzieścia cztery lata, nie, niepełne, a już mam dwadzieścia walk na koncie zawodowych i myślę, że już się w miarę walczyłem. I teraz wolałbym mieć dwie, trzy walki w roku, które mi naprawdę starczą, a przygotowywać się w pełnym zakresie, czyli trzech miesięcy, mieć miesiąc na odnowę, odnowę biologiczną i psychiczną, czyli po prostu na pełnym wypasie, żeby trzy miesiące się przygotowywać, miesiąc mieć luzu psychicznego i robić sobie jakąś tam swoją technikę i tak dalej i do każdej walki przygotowywać się w pełni sił, a, a nie, że walczyć na szał puta, tam cztery pięć walk robić w roku, to jest bez sensu. Na, na tym poziomie według mnie dwie, trzy walki w roku i a co mi zapełnia K S W, także na, na razie nie chcę się nigdzie indziej bić. No chyba, że U F C by się po mnie zgłosiło. <laughs> No to, no nie, no gdzie, no, najpierw, najpierw muszę wygrać w parę walk pod rząd, myślę, i to nawet przed czasem, żeby tam gdzieś móc zaistnieć.
A zgłosiłeś się? Ja mam telefon do Joe Silva, jak chcesz.
<laughs> Także jeszcze... Da... Aha, no to nie, daję sobie jeszcze pięć lat. I wtedy, wtedy jeżeli się nie dostanę, to się zdenerwuję. <laughs>
A powiedz, na gali walczy, na K S W dwadzieścia trzy dzisiaj w sobotę będzie walczył twój kolega klubowy Mateusz Gamrot z Mateuszem Zawadzkim. Jak ty to oceniasz?
No chyba to nie jest żadną wielką tajemnicą, że oceniam to na Gamrota. Oczywiście nie będę mu jakoś wielce teraz mówił, żeby go tam już nie podpuszczać, bo też jak ktoś chodzi i gada do tomu z nim walki, no na pewno go pokona, na pewno go pokonasz, a potem coś się, nie wiem, nie daj Boże stanie czy coś i nagle no jednak nie wyszło. Bez sensu. No, ja, ale jeżeli mamy sobie to mówić między sobą, to no ja mówię, że naprawdę będzie tam mocny punishment. <laughs>
Dobra, na, dobra. W takim razie dziękuję ci bardzo i życzę spełnienia chyba wszystkich planów na najbliższe miesiące.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.